Jaki słodziak, jaki słodziak. Nazwiemy go Kurczak Kazimierz. O. Widzieliście kiedyś kurczaka Kazimierza? Nie? Proszę bardzo. Oj. Proszę bardzo. Proszę Państwa, Kurczak Kazimierz. Dum, dum, dum. Hejka ludzie, ja jestem Gromczi, witam was dzisiaj w kolejnym odcinku Minecraft z Hejka ludzie, ja jestem Gromczi, witam was dzisiaj w kolejnym odcinku Minecraft Zmodyfikowany Hardcore. No i jak widzicie, jednak tego całego żelaza, węgla nie zebrałem jeszcze, a to z tej prostej przyczyny, że nie mam... Kurde, wiedziałem, że o czymś zapomnę. <laughs> Nie mamy żarcia, w ogóle nie mam żarcia, tylko tego kurczaka jednego, dlatego sfailowałem teraz troszeczkę. Wrócimy szybko do naszej bazy, szybko tam wrócimy, weźmiemy zboże, weźmiemy zboże, weźmiemy, zrobimy sobie szczypce? Nożyce. Nożyce, żebyśmy mogli... Kurna, nie mamy żelaza. Nie szkodzi, weźmiemy sobie zboże i lecimy do góry. Tam był chleb? Czy mi się zdawało? Nie. To zostawimy, dobra. Lecimy do góry. Mam nadzieję, że jakieś zwierzęta znajdę. Chciałbym coś do domu przyprowadzić, a w najgorszym wypadku jakieś zwierzę ubić. Tam górą jakoś się tutaj zrzucę na dół, żeby chociaż troszeczkę HP im zostało, żeby móc je rozmnażać. Ale lecimy do góry. Wszystko mi się nagrywa, wszystko się nagrywa, jest cudownie, pięknie. I wiecie co, kochani? Postanowiłem, że z tym odcineczkiem zrobię identycznie jak z poprzednim, czyli kolejny odcinek w sobotę, każde dwie łapki w górę. <laughs> Każde dwie łapki w górę to jest jeden dzień szybciej. Więc jak wam się podoba ta seria, chcecie ją widzieć częściej, no to wiecie co robić. A my tu pójdziemy, kwiatka zbierzemy, co tam. Drobna ścinka, nic się nie stało. Drzewa, drzewa, wszędzie drzewa, ale ja potrzebuję jakichś zwierząt. Jakiejś zwierzyny. Czy tu gdzieś się jakaś zwierzyna kryje? To jest taki teren bardziej górski. Tam widziałem, kiedyś równiny były. Ja chcę tu stąd wyjść. Hello. Chcę stąd wyjść. Tutaj jakieś równiny bodajże były. Jest, mamy południe. O kurna. Pięknie, nie? Piękne tereny, ale wszędzie górzyste. Gdzie tu mogę jakieś zwierzęta znaleźć? Popatrzmy. Tam nic nie ma, tam nic nie ma. O kurna, kliper.
Ło! Dobrze, że jestem mistrzem parkura. Jednak pójdziemy do tego lasu, tutaj. Domek wiadomo gdzie jest, checkpointa nie trzeba robić. Wrócimy jednak tutaj. Mam nadzieję, że gdzieś tutaj w tej dolince znajdę jakiegoś zwierzaczka, który mi da troszeczkę jedzenia. Mamy już kurczaka, tego kurczaka sobie zabijemy. Kurczaki są w miarę pożywne. Gdzie ty jesteś? Dzień dobry, dziękuję ci, kurczaczku. Tu mamy jaskinię. Ale ścięło. Tu coś dużego jest, bo ścina nieźle. Zobaczmy sobie nasz świat. Tutaj mamy duże, przestronne równiny, na których być może znajdziemy... Tam jest nasz dom, musimy pamiętać. Mogę ustawić checkpointa, zapomniałem, trudno, nie będziemy się już wracać. Co tam jest? Tam jest kurczok. Ale na razie idziemy tutaj. Tutaj mamy jakieś równiny. Tam jakieś nowe kwiatki, w ogóle nie wiem, w 1.6 się pojawiły, nie wiem co to jest. Tam jest kurczok. Idziemy do tych kwiatków. Musimy kontrolować dzień, żeby przed nocą wrócić, bo serio, to jest hardcore, tutaj trzeba grać ostrożnie. Tu na przykład jakaś dziura w ziemi, nie wiadomo skąd się w ogóle wzięła. Tu fajne przejście. To z tego modu Biomes XXL, kurna. O ja, ale się strachłem. W sensie, tam jest szkielet, dobra. Wiecie co, ja bym go zabił, mączka kostna się bardzo przyda. Zjemy kurczaka. Idziemy zabić szkieleta. Ale teraz nie laguj! Proszę cię, nie laguj teraz. Jak trzymam gardę, to w ogóle mi nic nie robi. No i pięknie, dwie kości. To jest coś, na czym mi zależało. Dwie kości to już można z tego coś mączkę zrobić. Grzyby zbierzemy, z grzybów można żarcie zrobić. Potrzebujemy wszystkiego, co można zjeść. To też weźmiemy, zobaczymy, co to będzie. Taka malutka wyprawa, myślę, że... O, drugi szkielet. O, kurde, zauważyliście to? Ja walczyłem z gardą. A mi się nigdy na żadnych serwerach PV tych Survival Games nigdy taka walka z gardą mi nie wychodziła. Wow, fajne. Naprawdę fajna rzecz. Tam mamy jakąś jaskinię, tam nie idziemy. Spójrzmy na mapę. Będziemy powoli wracać, ale tędy. Pójdziemy tędy. Tu coś ciekawego może być, jaskinia, tam nie wchodzimy. Jaskiń mamy dostatecznie dużo koło nas. Chodź, kurczok, chodź, dobry kurczok. Jest dużo kurczaków, to dobrze. Do domu weźmiemy, ale to potem. Na razie trochę na żarło się przyda kurczoków. Co tam mamy? Mamy tutaj czerwone kwiatki, które zbierzemy.
Które zbierzemy. Oczywiście nie wszystkie, ale chociaż część by się przydało. Starczy. I tutaj jajeczko. O, jajeczko. Jajeczko się fajne jest. Wiesz co, kurczaku? Chciałbyś pójść ze mną? Chodź. Chodź. Dobra. Kurczak jest głupi. Albo ja, bo nie znam, jak od nowej wersji się złapie te, żeby kurczak za nami szedł, bo na pewno świnie się marchewką, ja marchewki nie mam. Auć. Jest ten kurczak. Oj, oj, oj. Coś pływało. Kałamarnica. Trzepniemy kałamarnicę. Ja. Yeah. Dropnęła nam coś. Mamy. Mamy atrament. To bardzo dobrze. Kolejny kurczak. Naprawdę 9 żarełka. To już nam powinno starczyć na jakiś czas. Bardzo dobrze, bardzo dobrze idzie nam. Tam kolejny kurczak i jajeczko. Tak, z jajeczek jest szansa zrobić jakąś plantację, chociaż prowizoryczną kurczaków. To by był już jakiś plus. Tam sobie skoczymy. Tutaj kurczoka z... Chodź tu. Miam, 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 miam. I już będziemy powoli wracać do domku. Bo już słoneczko powoli zachodzi. Hop, hop, hop. Tylko tu jeszcze kurczak jest. Ile tych kurczaków? Dobra, cześć. I mi też głód spada. Chodź, kurczaku, pójdziesz ze mną? Pójdziesz ze mną? Chodź. No chodź. A pierdziel się. Wracamy, wracamy. Te słupy ziemi tak hardkorowo na tych bagnach wyglądają. Naprawdę to jest coś moim zdaniem pięknego wręcz. Wkurzającego, bo się trudno po tym chodzi, ale pięknego zarazem. Jajeczko. No dobra, lecimy. Spróbujemy chociaż nam chociaż jednego kurczaczka z tych jajek wykluć, to by było dobrze. Ale przede wszystkim usmażymy te nasze żarełko. Tutaj coś wyrosło. To zrobimy, żeby wyrosło. Uwaga! Piu. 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 No super. No pięknie. Tada! Okej. Oj, niepotrzebnie to zepsułem. Ile mamy nasionek? Posadzimy szybciutko, pięknie wszystko, żebyśmy mieli co jeść. Szybko weźmiemy motykę. Motykę, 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 motykę. Czyżbym nie miał motyki? Szybko zrobimy motykę. Szybko zrobimy motykę. A, mam motykę, dobra, never mind. Zapomnijcie to, co widzieliście, to była tragedia. Na szybko tu zaoramy troszeczkę ziemi.
I wracamy do domku, bo już słoneczko zachodzi, a my wracamy do domku. No, nie wiem jak waszym zdaniem, ale moim zdaniem wyprawa była jak najbardziej udana. Mamy 3 jajeczka. Idziemy do góry załatać dyrtem na wypadek jakiegoś zombiaka. Apapa, pięknie. Trochę nam się mieczyk zużył, ale nie szkodzi moim zdaniem. Ekwipunek. Co my tu mamy? Cala lilies. Lilie. Wow, ładne. To tu je na razie schowamy. Grzybki schowamy, kwiatki schowamy, to schowamy, to schowamy. Schowamy to, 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 to. Motykę też schowamy. Strzały schowamy. Mamy 4 strzały. Trochę mamy zboża. Tutaj już nam się kurczaczki przerabiają. Przepyszne. Wierzcie mi. Po prostu przepyszne. I co jeszcze? Ja chciałem coś zrobić. Co chciałem zrobić? Tak, mamy 4 jajeczka. Weźmiemy je, weźmiemy płotki. I <laughs> na razie w tym miejscu zrobimy sobie taką, chociaż na razie prowizoryczną farmę kurczaków, żebyśmy mieli co jeść. Taką na 2 wysokości. O, ten rząd i to już będzie ok. To wykopiemy. Oczywiście pochodnia na tym. Wiecie co, ja miałem brightness na maksa. A nie, brightness jest dobrze. Widocznie samo mi się przestawiło, albo potem przestawiłem. W każdym razie zrobimy tak. Tutaj też po pochodni. I zrobimy płotki. Bramy, furtki. Jak się robiło teraz furtki? Wy mi powiedzcie, jak się teraz furtki robiło. No, spróbujemy sobie przypomnieć. To przerobimy na patyki. I z tego, co ja pamiętam, to furtki robiło się w ten sposób. Tak, dobrze. Dwie furteczki sobie strzelimy i postawimy je tutaj. No pięknie, uwaga. Chwila prawdy. Psiu. Fail. Psiu. Jest! Jest kurczak! Jest! Psiu. Psiu. Nazwiemy cię... Jak nazwiemy kurczaka? To jest kurczak... Uwaga, będzie chwila, chwila myślenia. Ale on jest słodki, patrzcie. Jaki słodziak, jaki słodziak. Nazwiemy go... Kurczak Kazimierz, o. Widzieliście kiedyś kurczaka Kazimierza? Nie? Proszę bardzo, oj.
Proszę bardzo, proszę Państwa, kurczak Kazimierz. Dum, dum, dum. Cześć, kurczaku Kazimierzu. To jest nasz kurczak Kazimierz. Zostań tam. Mam nadzieję, że mi nie ucieknie. Nie, kurczak Kazimierz będzie nam grzecznie tam siedział. Tutaj mamy kurczoka smażonego jeszcze. O, trochę ich mamy. Mamy co jeść. I co byśmy jeszcze w tym odcineczku zrobili? Zrobilibyśmy strzały. Mamy dużo tych flint and steely. I zrobimy sobie 10 strzał. Odwrotnie. Odwrotnie. Ło! Trochę tych strzał jest. Strzały się przydadzą, ale wypadałoby zrobić łuk. Kurde. Brakuje nam dwóch nici. Brakuje nam dwóch nici. Dlatego udamy się do jaskini. Jeszcze parę minut może potrwać odcineczek. Udamy się do jaskini w poszukiwaniu pająka. W poszukiwaniu pająka. Tutaj nie. Pająk. Przy okazji grzybki zbierzemy. Żeby było co jeść. Tamtędy będzie bezpieczniej moim zdaniem. Znajdziemy jednego pajączka, zbierzemy dwie pajęczynki i naprawdę będzie gites, ludziska. Będzie gites. Tam jest jasno. Żeby tu była lawa. Wow, lawa. Do lawy nie idziemy. Uj, ale mnie ścięło strasznie. To tak się przestraszyłem, że po prostu makabra. Pójdziemy sobie do góry. Nie. W takie tunele ja się nie będę zagłębiał, sorry. Dlatego pójdziemy sobie tam. To też są te tunele. Kurde. Poszedłbym w dół, ale się trochę cykam. Czy mi coś na głowę spadnie? Ale tutaj nie ma co spaść, bo tu nic nie ma. Tutaj serio nic nie ma? Absolutnie nic nie ma. No to nie pozostaje nam nic innego niż jak to załatać. I co my tu u góry mamy? Nie, tam jest niebezpiecznie, tam nie pójdę, sorry. Sorry, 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 wielkie sorry, ja tam nie pójdę. A też nie pójdę, tam jest lawa. No to na razie w dzisiejszym odcinku sobie nie zrobimy łuku. Ale zrobimy coś innego. Jeszcze zanim skończę, wykopię trochę żelaza. Konkretnie jedną sztukę. Zgadnijcie, po co mi jedna sztuka żelaza. Hihihi.
Biegniemy na górę. To będzie takie fajne zakończenie odcinka. Przetopimy sobie to żelazo. Ta pochodnia tu nie ma stać. Ta pochodnia powinna stać tutaj, ale na płotku, płotku, płotek, płotek, płotek sztuk 1. Płotek sztuk 1. Ok. I jeszcze zrobimy kolejną rzecz. Zrobimy sobie raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy. Po co aż tyle? Po prostu zrobimy sobie miseczki do zupki. Tu porządek musi być oczywiście. I zrobimy sobie zupki. Tak, kochani, zrobimy sobie zupki. To odłożymy. Mamy zupki, mamy żarcie, jest naprawdę spoczko. Mamy to, bierzemy to. Bierzemy również to. O, kłód. Bierzemy to, bierzemy to. Mamy zapalniczkę. To odłożymy, bo to jest nam niepotrzebne chwilowo. Dobrze. No to ja, kochani, przy takim pięknym ogniu się z wami żegnam. Do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Na razie, cześć! Pamiętajcie, każde dwie łapki w górę to jest jeden dzień szybciej kolejny odcinek. No, to ja się z wami kończę, bo mi się chałupa spali. No, na razie, cześć.